Okonek.
O, piękny okonek. Tu jest okonek. I do wody maluchu. Poszedł.
Wędzisko z serii SG2 Savagera. Bardzo interesujący model z racji wykorzystania do konstrukcji blanku dwóch rodzajów węgla, 24 i 30T. Charakteryzuje się dość specyficzną akcją. Większy zapas w dolniku oraz czulszy szczyt. To akurat model w długości 2,51 o wyrzucie 3,14 gram. Dzięki temu doskonale nadaje się do łowienia z łódki okoni w różnych technikach, zarówno lekki opad oraz drop shot. Dobrze sprawdzi się także do wirujących ogonków, cykadek oraz małych wahadłówek. Bardzo zasięgowa wędka, tej długości 2,51 pozwoli nam spokojnie łowić na dużych odległościach. Czuły szczyt ładnie będzie sygnalizować branie, a duży zapas w dolniku pozwoli nam spokojnie dociąć na małe gumki również brania sandaczy.
Jest. O, to będzie coś ciekawszego. Na okonia to mi nie wygląda raczej. O, to teraz wędeczka może się pokazać. O, bo to pytanie, co to? Zaraz się dowiemy. Czy szczupak, czy sandacz. No ale teraz wędka to naprawdę dostanie. Pokażę ten swój duży zapas mocy. Coś mi mówi, że to sandacz. Bo odpływa, jak już podholowałem. O! O, jest, widać. Widać, widać. Sandacz. Nie myliłem się. Uff. No. Takie okonie to mogę łowić. <laughs> Żartuję oczywiście. Sandaczyk przetestował wędeczkę. Dała radę. Trochę miałem tremę, żeby tam nic nie popsuć przed kamerą, ale no spokojnie, myślę, że wędka pokazała, że większych trudności z taką rybką nie miała. Tak, z takim nie miała, to i też myślę, że z żadnym okoniem problemu nie będzie miała i spokojnie można łowić. Podręcznikowa rybka wraca do wody.
Długie przeloteczki, linka odstawiona od blanku, dzięki temu nie klei się przy wyrzutach. Jest to także atut, który nam gwarantuje dalsze rzuty. Dobre przenoszenie zagwarantuje nam uchwyt kołowrotka, gdzie trzymamy rękę bezpośrednio na blanku. Wygodny w użytkowaniu uchwyt pianki EVA, również wyjątkowo estetyczny, zgrywa się fajnie z designem wędki, która jest czarna z jasnymi akcentami. Wędzisko w długości 2,51 do 14 gram na pewno zainteresuje łowców okoni. Bardzo fajny komfort rzutowy, na pewno będzie też doceniony przez łowiących z brzegu. Polecam tą wędkę SG2 Savager.
Jest i okonek. Pod łódeczką wziął. No, zaraz go zobaczymy. To już jest fajny rozmiar okonka. Jest. O, to będzie coś fajniejszego. Pręży się wędeczka. Czuć, że to coś, no, wygina się, czuć, że to będzie większy okoń. Jest. No i to już jest okoń. Czekajcie. O, pokaż. To co? Do wody.